Ja nagrywam.
Dobra.
Siema kochani, z tej strony Dawid P. I witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i nie wiem, czy Szymcia słychać, bo ja nie wiem, gdzie jest ten mikrofon.
Hej. Może będzie mnie słabo słychać, ale...
Okej. I dzisiaj gramy sobie w Tower of Hell. Był już taki...
No. Tower of Hell jest łatwy.
U mnie na kanale już było, ale nie z Szymciem.
Tak, ja jestem dobry w Tower of Hell, bo gram na padzie.
No, ja na kompie. Jak widzicie, to pierwszy odcinek z Tower of Hell na kompie. Może właśnie tak nazwę, że Tower of Hell na komputerze.
<laughs>
Okej. Przeszedłem na kolejny poziom.
O, fajnie.
Nie jestem dobry w Tower of Hell. Szymon jest naprawdę dobry. Ała, no znowu spadłem. Jestem noobem w parkury.
Ja nie jestem... Spadłem.
Ty nie jesteś czym?
Ja nie jestem zbyt pro i zbyt noobem. Nie jestem tym ani tym.
Tylko po prostu taki normalny.
No, można powiedzieć, że jestem medium. Jeśli ktoś zna angielski, to wie, co to znaczy medium.
Tak. Czyli średni. Tak przetłumaczę.
Jezu, nie pojawiło się coś. Znikło mi przed oczami, kiedy skoczyłem.
Ja się trochę nie skupiłem i spadłem. Znaczy zginąłem.
Ja też.
Znowu spadłem na to. To jest bardzo cienkie. I ogólnie teraz nagrywam. I na PC można nagrywać sobie za pomocą wbudowanej nagrywarki na Windowsie. Wii, będzie kolejny poziom. Znaczy poziom ten czarny, który naskoczyłem.
Pojaw się, pojaw się, pojaw się. Pojawiło się.
Ja się trochę boję. O, to znika.
Czarny jest trochę trudny, tylko to ci powiem.
To jest trochę trudne, to jest takie trochę dziwne, bo to znika.
No, o tutaj musisz być ostrożny. Tutaj musisz być Tymi fioletowymi spadłem.
Ała. Ja też spadłem. Już bym prawie był na fioletowym poziomie.
Ja byłem na zielonym, tylko że spadłem.
I został jak... I jeden typek to przechodzi. W ogóle jest proste. Znaczy jeszcze wątpię, żeby on to przeszedł. A nie, ktoś dorzucił nam czas.
No, dorzucił. Bo kupił za 50 pieniążków.
No i super. Ogólnie ja mógłbym... Ja mam już 49.
A ja mam 842 pieniążków.
Co? Co?
No grałem dzisiaj od rana w tym Tower of Hell, bo nie miałem co robić. Grałem w Murder Mystery.
A tu nagle Dawid zadzwonił.
No tak trochę mnie to zdziwiło.
Ja myślałem, że będziemy robić takie przetrwanie w trybie kreatywnym. Znaczy, że będziemy sobie budować swoje własne bazy.
Aha. Jestem na zielonym.
Ja widzę. Ogólnie wybacz, ogólnie proszę się nie śmiejcie się z tego skina. Ja też uznaję, że to jest taki trochę dziwny skin, ale to skin Symcia, no musimy się przyzwyczaić. Chociaż naprawdę lubiłam tamten skin, jak ty grałeś nim.
Ten jest słodszy.
A dla mnie trochę głupi. No trochę, no.
Dla ciebie może tak, ale dla mnie nie jest fajny.
Ogólnie chyba jesteś na tym Szymi koncie, ale chyba się było tak pokazywało, że grasz w Tower of Hell na koncie właśnie tym twoim głównym koncie.
Nie no, zginąłem, a byłem już tak wysoko.
No, prawie byś był. Okej. No, już nikt nie przejdzie do końca, bo została nam minuta.
No, raczej 30, 50 sekund, bo <clears throat> dwa razy szybciej idzie.
No bo ktoś już wygrał. Nie, no ten pierwszy poziomy to nie były aż takie trudne.
Dobra, mamy 30 sekund, nie przejdziemy.
No, ale przynajmniej 5 minut już trwa ten odcinek. Pamiętajmy o moim limicie, ale jeszcze może z kilka towerów przejdziemy w tym odcinku. No kilka towerów na...
Ja poczekam, bo już nie mam co robić już na tej levelu.
No.
3, 2, 1, leci.
No.
Leci.
Ogólnie, jeśli ja by odpalić nagrywarkę wbudowaną i ogólnie taki tryb gry, to trzeba nacisnąć skrót Windows plus G.
Nie.
Znaczy i G.
O, jeśli chcesz, to mogę ci powiedzieć trochę promo kod. Kod taki. To dostaniesz itemy.
No ja to sobie wolałbym przechodzić.
Okej. Ja to za szybko przechodzę.
<laughs>
I przez to spadam.
No ja też spadam. Ten poziom nie jest taki najłatwiejszy.
No, jak są te pojedyncze, to nie jest łatwe. O, tutaj zawsze spadałem, a już nie spadam, bo...
<coughs> Okej.
Dobra,
Dobrze, że nie wzięliśmy Pro Towers, bo ja bym na bank nie dał rady.
Gdzie idziesz?
Ja nie idę nigdzie.
A, bo myślałem, że poszli do Pro Tower.
Nie, nie poszłem tam, tylko że dobrze, że nie poszliśmy tam. <laughs>
Aha. Ja bym tam nawet nie poszedł. Ja muszę być pro, żeby tam pójść, a ja nie jestem zbyt pro. W Tower of Hell.
Znaczy, ani ja. To jest taki noob tower.
Można tak powiedzieć.
No i rzeczywiście jest.
Niektórzy osoby, które się zrage'ują, to wychodzą do Pro Tower, a potem wchodzą znowu do Noob Tower.
No ja tak... No bo tak ja wchodzę, żeby przejść na jakiś tower, którego bym potrafił tutaj przejść, właśnie w Noob Tower. Aby się przejść na inny serwer. Tak robiłem kiedyś tam.
Ja kiedy się rage'uję w Tower of Hell, to ja wychodzę i wchodzę na nowy serwer.
A, prawie by był. Byłem tam prawie.
Okej.
To nie jest taki łatwy ten pierwszy poziom, naprawdę.
No ja już jestem na żółtym.
Ogólnie to już 6, 8 minut nagrywamy. Ciekawe, czy Szymcia będzie słychać.
Ciekawe właśnie, to jest ciekawe.
Gdy nagramy, to wtedy dam znać. Następny tower to będzie ostatni tower w dzisiejszym odcinku. Znaczy w tym odcinku, bo może jeszcze nagram.
No, okej.
Jezu, ale to jest dziwny poziom, moja głowa się gubi. Ale przeszłem go. Aha, ktoś już jest na samej górze.
A no nie, spadłem. Następny tower to prawdopodobnie będzie ostatni tower w tym odcinku.
Jej, przeszedłem. Uuu, ktoś spadł.
A ja nie widzę po co jest ten pasek, poczekajcie. O, teraz widzę.
Nie. A, idzie kolejny tower.
I będzie teraz... To będzie już ostatni tower w tym odcinku.
Dobra.
W tym odcinku.
Każdy tower trwa 5 minut. Znaczy 6 minut tak naprawdę.
Tak. Miejmy szczęście. Czekajcie, co? To się tutaj robi. A, to już rozumiem. A, no i spadłem. Jeszcze raz poczekajcie.
Jak ja mam tutaj przejść? Przepraszam. Kupuję jumpa do tego. Nie no! Znowu.
Co to tak? No dobra. Niech zostanie tu. Ten pasek.
Aha. Ktoś tam gada u mnie.
Myślę, że kolejna lewitująca dziewczyna.
Gdzie?
Na tym poziomie. Może coś z internetem. U niej.
Ja nie widzę żadnej lewitującej, ale okej.
To może coś z internetem.
A nie, bo tutaj każdy ma inaczej. Że niektórzy mają tak samo, że to leci, bo jakby mieli tak samo każdy, to by było zamieszanie wielkie i by każdy widział siebie, więc... No, lewituje, bo ona ma ten.
Gravity.
Ona ma inaczej. A ja tego levelu nie lubię.
No i co? No i znowu spadłem. 11 minut.
Brawo.
Może 2 minuty już minęły?
Czekaj.
Szybko.
Jest to na najniższe ustawienia akurat. Nie chcę, żeby... No akurat to jest na najniższych ustawieniach jest to ustawione. Więc mógłby dać radę komputer na najwyższych, a ojejku. Tych ustawieniach.
Dobra, jestem tutaj, gdzie byłem.
Okej, a ja nawet nie mogę przejść pierwszego. Dlatego jeszcze sporo jest.
Akurat pierwszy jest trochę trudny.
No znowu spadłem.
Jakby ktoś raz mógł kupić niezniszczalność tarczy. Gdybym był tak wdzięczny. No nie, kto przyspieszył?
No nie. Nie mogę przejść levelu pierwszego.
Ja przeszłem, bo był mi trudny. Ja przeszłem, bo był trudny.
Czyli ten tower będzie ostatni. Ostatni, kolejny raz wam mówię, że to będzie ostatni tower w tym odcinku.
Jej, zrobiłem.
A ojejku, znowu spadłem. Znowu.
Zrobiłem. Jej.
Dobra. Już minuta została, więc będzie powoli koniec.
Zostało tylko kilkanaście sekund. Nie, boi.
Dobra, to kończymy odcinek. Jeśli wam się filmik spodobał, to zostawcie łapkę w górę. No i na razie.
Pa, pa.